Już poszliśmy krok dalej, mamy lampę rozkręcone, wszystkie elementy w lampie. Mogliśmy wyjąć stelaż ze światłowodem. Teraz zobaczcie, co tutaj się dzieje. Już to odkręciłem i zobaczyłem, ale sami musicie zobaczyć. Mianowicie pod wpływem temperatury tego modułu upala się światłowód, widzicie? Jest stopiony, jest czarny i konieczna w tym przypadku jest wymiana tego światłowodu. Bez rozklejenia lampy, bez rozebrania, no nie możemy tego zrobić, bo ten światłowód, widzicie, jaki jest duży. Niektórzy tną gdzieś tam tylko fragment, aby dostać się do tego modułu L E D, ale to nie jest główna przyczyna tego, że, że lampa słabo świeci albo nie świeci w ogóle. Zawsze jest upalony światłowód, który trzeba wymienić.